Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak mądrze okazywać podziw i szacunek twojemu mężczyźnie, jeżeli naprawdę chcesz zbudować z nim głęboką i wartościową relację. To jest szczególnie ważne, jeśli zależy ci na stworzeniu związku opartego właśnie na wzajemnym szacunku i docenianiu, a nie jak u wielu ludzi na manipulacji czy gierkach psychologicznych. No a to z kolei jest warunkiem, żeby być naprawdę szczęśliwym we dwoje, przynajmniej przez dłuższy okres czasu. Dlatego w tym filmie mówimy o mężczyźnie, którego przydatność do związku sprawdziłaś wcześniej, korzystając na przykład z tego, co napisaliśmy w naszej książce Sukces w relacjach damsko-męskich, a przynajmniej z filmów właśnie na tym kanale. Jeżeli jesteś przekonana, że to ten właściwy, to zostań ze mną do końca, bo przejdziemy przez kilka kluczowych elementów, które naprawdę mogą zmienić na plus jakość twojej relacji z tym człowiekiem. Zanim jednak wejdziemy głębiej w ten temat, mam dla ciebie dwie bardzo, bardzo ważne uwagi. Po pierwsze, wszystko, o czym będę mówił, dotyczy twojego prawdziwego, szczerego podziwu i szacunku dla tego człowieka, a nie udawanego pochlebstwa czy manipulacji jakiegokolwiek rodzaju. Jeśli szukasz sposobu na manipulowanie mężczyzną, to ten film nie jest dla ciebie, a wszelkiego rodzaju manipulacje po prostu szczerze ci odradzam. No, nawet jeżeli mogłabyś do tego wykorzystać część tego, co zaraz ci powiem. My tutaj będziemy mówić o budowaniu autentycznej, głębokiej więzi, która może przetrwać próbę czasu, wzbogacając życie obojga partnerów. A tam w takim czymś nie ma miejsca na jakiekolwiek gierki. Druga ważna uwaga. Ten film jest skierowany do kobiet, które naprawdę pragną stworzyć zdrową, partnerską relację z wartościowym mężczyzną. Nie mówimy w nim o toksycznych związkach czy sytuacjach, no gdzie jest ciągle jakaś walka o przywództwo, jedna strona próbuje zdominować drugą. Zrozumieliśmy się? To jest bardzo ważne. No pytam, czy się zrozumieliśmy, bo niestety jest bardzo wiele związków, gdzie właśnie podstawą jest ta walka. Jeśli ty masz taki walczący związek, to we własnym interesie postaraj się coś z tym zrobić jak najszybciej. Metody znowu znajdziesz w tej naszej książce o związkach. Przy tych uwagach zacznijmy od powiedzenia sobie ważnej rzeczy. Jak my, mężczyźni, odbieramy podziw i uznanie, bo to jest podstawowa sprawa. Zacznijmy od tego, że większość kobiet no nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo one są właśnie dla nas ważne. No dla nas podziw i szacunek partnerki są mniej więcej tym, czym dla ciebie jako kobiety jest poczucie bezpieczeństwa i miłości w związku. No to nie jest przesada. My tego naprawdę potrzebujemy, choć uwaga, często z powodów stereotypów społecznych do tego się tak bardzo nie przyznajemy. Nie zmienia to faktu, że my, teraz mówię o wszystkich w miarę zdrowych psychicznie mężczyznach, W większości przypadków jesteśmy tak skonstruowani, że no, dążymy w życiu do osiągania różnych rzeczy i realizacji celów. I właśnie uznanie za te osiągnięcia jest dla nas w sumie bardzo ważne, zwłaszcza od partnerki. To jest coś, co siedzi no, gdzieś głęboko w naszej naturze, męskiej naturze i dobrze, abyś o tym wiedziała. Nie popełniaj też częstego błędu polegającego na tym, że jedna ze stron wychodzi z założenia, że to, co robi druga osoba, to jest coś zrozumiałego, samo przez się i normalnie nie wymaga nawet dostrzeżenia, o podziwie już nie mówiąc. To jest poważny błąd wielu ludzi obojga, tak, obojga płci, o którym zresztą szeroko mówiłem w rozdziale Nie masz prawa prawie do niczego mojej innej książki Sukces w relacjach międzyludzkich. Sprawdź u samej siebie, czy przypadkiem nie masz właśnie takiego często podświadomego założenia. Jeśli nie, to brawo, już masz przewagę nad większością ludzi w naszym kraju. Jeśli tak, to moja dobra rada, zrób z tym coś jak najszybciej, bo będzie ci to utrudniać dobre związki. Ale to jeszcze nie koniec całej historii. Bardzo często kobiety popełniają też błąd, myśląc, że podziw trzeba mężczyźnie wyrażać tylko przy jego jakichś wielkich osiągnięciach. Powiem ci, jak jest. To jest nieprawda. A może nawet równie ważne, a może nawet ważniejsze jest docenianie codziennych działań i małych zwycięstw tego faceta. Jeśli twój facet naprawia coś w domu, rozwiązuje problem, podejmuje trudną decyzję, to są właśnie momenty, w których twój szczery podziw i uznanie mogą zdziałać bardzo wiele dla waszej relacji. I ja wcale tego nie przesadzam, wypróbuj to trochę w praktyce. Dlatego też doceń wagę codziennych sposobów wyrażania twojego podziwu. Pamiętaj, że nie chodzi tylko właśnie o wielkie gesty, tylko o te małe, codzienne momenty, które budują fundament silnej relacji. I teraz coś ważnego. Wiedz też, że my, mężczyźni, bardzo doceniamy, gdy zauważane są konkretne aspekty naszego działania. Powiedziałem to wyraźnie, konkretne aspekty działania. No, wyobraź sobie, że twój partner wraca z pracy i opowiada o trudnej sytuacji, którą tam rozwiązał. To jest właśnie ten moment, kiedy możesz docenić nie tylko sam fakt rozwiązania przez niego problemu, ale też i sposobu, w jaki to zrobił. No, na przykład zamiast pokiwać głową i powiedzieć po prostu, no dobrze, dobrze, powiedz lepiej, oczywiście adekwatnie do konkretnej sytuacji, coś takiego jak super, jak zachowałeś spokój w tej sytuacji, albo świetnie, że znalazłeś w tej sytuacji takie dyplomatyczne rozwiązanie. Z mojego doświadczenia i obserwacji wynika też, że wiele kobiet nie zdaje sobie sprawy, jak ważne są dla nas pozornie jeszcze drobniejsze rzeczy przekazujące nam uznanie. Na przykład, gdy z uwagą słuchasz, gdy opowiadamy o naszej pracy czy hobby. Nie musisz być w tym ekspertką w tym temacie. Wystarczy, że okażesz twoje szczere zainteresowanie i docenienie naszej pasji.
No i tu znowu kłania się umiejętność aktywnego słuchania, o której mówiłem w książce i kilku filmach na tym kanale. Jak tą umiejętność posiadasz i jeszcze do tego umiejętnie stosujesz, to już zbierasz sporo punktów dodatnich u swojego mężczyzny, więc warto też nad tym trochę popracować. Przyda ci się zresztą nie tylko w twoim związku. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, to jest tak zwany timing, czyli kiedy okazujesz te pozytywne uczucia, te, to, to, ten podziw. Mianowicie są momenty, kiedy mężczyzna szczególnie potrzebuje twojego wsparcia i uznania. Na przykład dzieje się to wtedy, gdy podejmuje jakąś ryzykowną decyzję zawodową, albo kiedy rozpoczyna nowy projekt lub nowe wyzwanie, albo też szczególnie w momentach niepewności i wątpliwości. Szczególnie też potrzebuje, i to jest bardzo ważne, tylko tego wsparcia po porażce lub niepowodzeniu, albo gdy mierzy się z jakąś ostrą krytyką ze strony innych. Daj mu to, to kosztuje niewiele, a może nawet nic nie kosztuje. Dlaczego o tym mówię? Bo w takich sytuacjach twój szczery podziw dla jego odwagi, determinacji czy sposobu radzenia sobie może być właśnie nieocenionym wsparciem. Ale uwaga, bardzo ważne jest, żeby twoje wsparcie było zarówno autentyczne, jak i też odpowiednio wyrażone. Szczególnie ważne jest to właśnie w trudnych sytuacjach, bo wtedy najłatwiej o błędy, a jednocześnie te sytuacje są kluczowe dla budowania więzi związku. Wyobraź sobie, że twój partner przechodzi przez zawodowy kryzys, no, może stracił pracę, a może jego firma ma problemy. W takiej sytuacji to on szczególnie potrzebuje twojego szacunku i wiary w jego możliwości. A przy tym sposób przekazania jest, jak już powiedziałem, szczególnie ważny. Przy takim sposobie przekazywania na przykład unikaj w jego właśnie trudnych momentach robienia takich rzeczy jak na przykład dawanie rad, jeśli on o nie prosi, albo próbowanie od razu rozwiązywania jego problemów za niego, zwłaszcza jeżeli nie masz pełnego obrazu sytuacji. Z podobnych powodów też nie porównuj jego sytuacji z innymi sytuacjami, które znasz, albo też nie umniejszaj skali problemu, mówiąc na przykład, a nie przejmuj się. Jeśli on się przejmuje, to taka wypowiedź nie przejmuj się działa podobnie, gdyby tobie, kiedy jesteś zdenerwowana, ktoś powiedział nie denerwuj się. Lepiej zamiast tego skup się na takich rzeczach jak na przykład po pierwsze, doceniania jego wysiłków w radzeniu sobie z sytuacją. Po drugie, na pokazaniu, że wierzysz w jego kompetencje. Po trzecie, na przypomnieniu mu jego wcześniejszych sukcesów i jak radził sobie z podobnymi wyzwaniami. To bardzo dobrze działa. Po czwarte, na zauważeniu nawet małych postępów i kroków naprzód, kiedy on ten problem rozwiązuje.
Czy wreszcie po piąte, po prostu okaż mu cierpliwość i zrozumienie, co prawie zawsze jest dobrym pomysłem, nie tylko w takich trudnych sytuacjach. Jeśli chodzi o okazywanie wsparcia i szacunku w trudnych sytuacjach, na pewno jak się zastanowisz, to możesz sobie przypomnieć różne przykłady z twego życia i pomyśleć, jak byś rozegrała je dzisiaj, bo być może rozegrałabyś po tym filmie znacznie lepiej. To jest cenne ćwiczenie i zrób je tak czy inaczej po obejrzeniu tego filmu, a potem podziel się z nami w komentarzach, jeśli zechcesz. Oczywiście to jeszcze nie koniec wskazówek i na razie zostań ze mną. Jest jeszcze jeden obszar, który umyka wielu kobietom, a ma ogromne znaczenie dla nas mężczyzn. Chodzi o sposób, w jaki reagujesz na sukcesy swojego partnera. Sposób, w jaki partnerka reaguje na dobre wiadomości swego mężczyzny, ma co najmniej taki wpływ na jakość związku, jak jej reakcja na jego porażki. Mianowicie kobiety robią to na kilku poziomach i warto, żebyś je znała i zastanowiła się, jak to jest u ciebie. Poziom pierwszy, niestety częsty w toksycznych związkach, to jest aktywne niszczenie poczucia sukcesu mężczyzny. Na przykład przez komentarze typu no tak, w końcu ci się udało, albo o, miałeś szczęście, musiałeś mieć szczęście. Niewiele lepszy od tego jest ten poziom drugi, czyli zwykłe ignorowanie, kiedy na przykład on ci mówi o swoim sukcesie, ten mężczyzna mówi o sukcesie, a ty odpowiadasz, mhm, a słuchaj, kiedy naprawisz kran? To jest bardzo, bardzo niedobra reakcja. Trochę lepszy jest poziom trzeci, kiedy mówisz na przykład, to świetnie, gratuluję ci. Oczywiście w sposób, że widać, że faktycznie cieszysz się z jego sukcesu. Pamiętajcie, tu nie udajemy. Możesz to oczywiście zrobić jeszcze lepiej, kiedy nie tylko cieszysz się z sukcesu partnera, ale aktywnie pomagasz mu go docenić i wykorzystać, zadając pytania, które zachęcą go do szerszego omówienia tego, co i jak osiągnął. To da mu sposób pewnego zabłyśnięcia przed tobą, a jeżeli macie dobry związek, to jesteś właśnie dla niego najważniejszym człowiekiem na świecie. Jak to teraz zrobić? No, na przykład możesz zapytać, co dokładnie sprawiło, że odniosłeś taki sukces? Albo co było dla ciebie największym wyzwaniem? Albo jakie wnioski wyciągasz z tego sukcesu na przyszłość? Albo jak możesz wykorzystać to doświadczenie w przyszłości? Zadaj jakieś pytania tego rodzaju, a potem słuchaj aktywnie i patrz, jak twój facet cię rozpromienia. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobra rzecz. Jeśli chodzi o okazywanie podziwu mężczyźnie, to ważną rzeczą jest też konsekwencja w jego docenianiu. Jak wspomniałem na początku, my, mężczyźni, często nie pokazujemy po sobie, ale bardzo potrzebujemy regularnego potwierdzania, że nasze działania są zauważane i doceniane. No to jest trochę jak z podlewaniem rośliny. Jedno, jednorazowe, intensywne podlewanie nie wystarczy. Potrzeba, potrzebne jest no regularne dawkowanie. Jeśli dotąd mówiliśmy o podziwianiu mężczyzny za jego małe i duże osiągnięcia, to trzeba jeszcze pamiętać o jednej rzeczy.
Chodzi mianowicie o docenianie jego planów i ambicji, nawet jeżeli nie wszystkie się udają. Często kobiety popełniają tutaj też duży błąd, krytykując w cudzysłowie nierealne pomysły swoich partnerów. Tymczasem to właśnie te ambitne plany są dla nas często motorem napędowym. Zamiast więc gasić zapał twojego faceta, to oceń przynajmniej jego odwagę myślenia i chęć do dalszego rozwoju. No, możesz na przykład mu powiedzieć w takiej sytuacji: podoba mi się, no, że myślisz perspektywicznie, albo coś takiego jak: podziwiam twoją gotowość do podejmowania wyzwań. To oczywiście, uwaga, nie zwalnia cię od działania, gdyby twój partner faktycznie zaczął robić coś bardzo niemądrego albo zbyt ryzykownego. Ale nie zabijaj mu ambicji i fantazji na poziomie myślenia i marzeń. Pamiętaj, zabijanie ambicji mężczyzny, który je ma, to prosta droga do tego, aby on poszukał sobie kogoś innego, kto nie będzie tego robił. Wiem, o czym mówię, uwierz mi. Zanim skończymy, mam dla ciebie jeszcze jedną ważną informację. Jeśli chcesz pogłębić twoją wiedzę i umiejętności o budowaniu wartościowej relacji z mężczyzną, to naprawdę bardzo gorąco polecam ci nasz podręcznik Sukces w relacjach damsko-męskich, a najlepiej cały, bardzo korzystny cenowo zestaw Relacje dwa punkt zero, gdzie jest ta książka razem z książką Sukces w relacjach międzyludzkich. To jest zestaw, w którym obie świetnie się uzupełniają i znajdziesz tam znacznie więcej szczegółowych wskazówek i praktycznych porad, nie tylko o okazywaniu szacunku, ale praktycznie o wszystkich aspektach budowania udanego związku. Podsumowując najważniejsze rzeczy, to bądź szczera w swoim podziwie, skup się na konkretach, zwracaj uwagę na timing i pamiętaj o konsekwencji w tym podziwianiu. Jeśli zastosujesz te zasady w praktyce, zobaczysz, jak twoja relacja się zmienia i pogłębia. Nie wierz mi na słowo, po prostu spróbuj i zobacz. Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, to proszę, daj mu łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. W komentarzach napisz, czy chciałabyś więcej takich praktycznych materiałów o budowaniu relacji. A jeżeli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami i otrzymywać inne wartościowe informacje, to zapisz się na mój newsletter, link znajdziesz tutaj i w opisie poniżej. Do zobaczenia jeszcze w tym filmie, gdzie powiemy sobie więcej o budowaniu głębokiej więzi emocjonalnej z partnerem w życiu codziennym. I uwaga, wkrótce nagram też film o budowaniu więzi emocjonalnej w sypialni, więc lepiej włącz sobie dzwonek powiadomień przy subskrypcji. Życzę Ci dobrego życia z wartościowym partnerem. Do zobaczenia i wszystkiego najlepszego.